Poprosimy o chwileczkę ciszy, panowie. Szanowni koledzy i koleżanki, zebraliśmy się tutaj jak co roku, aby podsumować mijający sezon lotowy. Sezon, który dla naszego oddziału był bardzo udany, gdyż w rywalizacji okręgu Śląsk Wschód jesteśmy znów jednym z najlepszych oddziałów. Wyniki, jakie udało nam się osiągnąć w okręgu, regionie, niemalże są historyczne. Te sukcesy są naszą zasługą, zasługą każdego naszego hodowcy. Bo wszyscy wiemy, że samo uczestnictwo już jest bardzo pomocne, aby zmniejszyć koeficjenty lotowe. Jeżeli chodzi o liczebność naszego oddziału, to nadal utrzymujemy się w czołówce jako jeden z najliczniejszych oddziałów. Chciałbym również w skrócie przedstawić wyniki, jakie osiągnęliśmy w dwa tysiące trzynastym roku w rywalizacji okręgu, regionu. No tu trzeba by się pochwalić, bo nasz oddział w tym roku w całości okręgu na pierwszych osiem osób nas jest trzech, a nawet cztery osoby. Indywidualnie mamy dwa najlepsze gołąbki w A-klasie w okręgu, w B-klasie dwa najlepsze gołąbki okręgu, w C-klasie dwa najlepsze gołąbki okręgu. Także nie ma mistrzostwa A, B, C, D, M, G, M P i G, żeby w okręgu na osiem pierwszych osób z oddziału Myszków nie było trzy do czterech osób. Także pięćdziesiąt procent praktycznie zbierają nagrody nasi tu hodowcy, a cały okręg ma pięćdziesiąt procent, nie? No i trzeba tu jeszcze nadmienić, że w, w regionie na sześć siedem tysięcy osób, w większość mistrzostwach na, w dwudziestu najlepszych hodowców na siedem tysięcy osób jest po cztery osoby z oddziału Myszków. To też takie wyników jeszcze historycznie nie było. <clears throat> Coś mi też tam słyszano gdzieś od kolegów, że też no, będziemy mieć w tym roku mistrza Polski w G M P z oddziału Myszków i w, w C-klasie. No i tutaj jeszcze coś, że, że samiczkę taką też, która może przynieść złoto w C-klasie do naszego oddziału. Na koniec chciałbym podziękować koledze wiceprezesowi do spraw lotowych Adamowi Piłaczykowi, ponieważ tak ciężkim, jak się okazało sezonie, poradził sobie bardzo dobrze z wypuszczaniem gołąbków, omijając wiele katastrof. Oczywiście zasługą prezesa spraw lotowych jest również przygotowanie naszych wyników w okręgu, regionie i Mistrzostw Polski. Podziękowania kieruję również pod adres wszystkich kolegów, którzy przyczynili się do wykonywania prac związanych w naszym oddziale. Szczególną uwagę pragnę zwrócić na sponsorów naszego oddziału. Są to Michał Jaworek, Irlandia, Adam Piwowarczyk, Szczepan Hoff, Bogdan Wieczorek, Dariusz Borczyk, Andrzej Maroń, Krzysztof Lew, Zbigniew Musialik, Robert Gurbała, Zbigniew Oleksiak, Mariola Oleksiak, Dariusz Molenda, Adam Miszta, Gryc Józef, Kurek Roman.
Ponieważ pomimo kryzysu gospodarczego my ich mamy coraz więcej. Za co bardzo im dziękujemy, życzymy sobie i na przyszłość, aby nam się rozmnażali. Tak jak nasze najlepsze gołębie. Najlepiej metodą na ogra. To wtedy pójdzie to dużo szybciej i będzie ich więcej. To chyba byłoby wszystko. Ja na razie dziękuję. No zapraszam do odbioru nagród.